Dzień dobry, ja jestem Forsette, witam w grze Hearts of Iron 4. Nie, to nie jest kolejny odcinek z Bułgarii, ale dzisiaj mam dla was coś specjalnego. Gdyż znalazłem prześwietnego moda cud miód. Witamy w państwie Kentucky Fried Chicken. Tak będziemy grali <laughs> Dawidem Sandersem będziemy grali. Normalna gra bez żadnych Iron Manów, żeby mi potem błędów nie wywalało czy coś. Nigdy nic nie wiadomo na tych modyfikacjach. Ogólnie zobaczyłem ją w warsztacie i mówię, ale to jest piękne. I jak bardzo to będzie piękne, nie wiem. Ale wiem jedno, że trzeba spróbować tego moda i zobaczyć, z czym to się je. No i cyk, na start mamy. <laughs> O Jezus Maria. Finger licking good. A ten dźwięk kuraka mnie rozwala. Dobra, wybierzmy generała. Marszałek Hariant David Sanders. Generał Ciki. O Jezus Maria. Nie wiem, zróbmy se tak. Nie wiem, kiedyś mi się to zbuduje. Chicken meat. Jaki skład mają? Fried chicken wing. Chicken fillet. Fried drumstick. French fried, cofnij. Pepsi Cola. Aha, czyli tutaj equipmentem jest chicken meal, drink, potato. Czyli żeby zrobić tę dywizję 1200 chicken mealów potrzebuję. A to potato i Pepsi Cola. Jak wygląda drzewko? Drzewko jest dosyć malutkie. O! Kolonel Harland David Sanders. <laughs> Jeden dzień. Jazda. Badania. Badania, jak widzę, są normalne. No to jazda, proszę Państwa. Zrealizowaliśmy pierwszy cel i co my tu mamy? Chicken Resources. Military Factory. O, to się przyda. Najpierw ja bym poszedł w to.
<laughs> Ta. Pierwsza dywizja. Nazwiemy sobie to. Pierwsza dywizja. Fried. Ci. Nie, to będzie pierwsza armia. Fried Chickenów. O. Cyk. A nie, bo to jest... Dobra. Mamy <laughs> Expand Career in USA. No i chyba... Aha, to się <laughs> podbijamy naszym przecudownym smakiem. Naszym przecudownym... No, ukradniemy serca Amerykanów. Aktualnie uspółniamy dywizję 17,5 Chicken Meat. No dwie fabryki leci. 130 na 15 fabryk. Nie wiem, ale <laughs> ten power, ile ja mam tu ludzi. Infrastruktur. Owner Kentucky Fried Chicken. Nie wiem, jak to będzie. Filmów nie widziałem, o ile w ogóle jakiekolwiek są. Snackbox. Co to jest? Demilitarization. Wiecie, gdzie ja to mam? Expanding the Great Lakes. Nie wiem, co się zaraz stanie, ale ja to bym expanding robił dalej. A, dostaliśmy claimy. Aha, i to się dostaje claimy. A potem ja sobie <laughs> mogę chyba... Ja to będę mógł sobie wojnę wypowiedzieć. Pacific. <laughs> Co? <laughs> War Contention limit minus 100. O Boże, jakie to jest piękne. Nie wiem, w co tu pójdziemy. Ale no... <laughs> Mod jest czymś pięknym. <laughs> Może jakieś chore decyzje. Marketing operation. O kuźwa, to będzie śmiertelny krok. Najpierw to by może zróbmy te wszystkie claimy. A zróbmy to. Nie wiem, bo będę potrzebować teraz fabryki, będę potrzebować teraz dosłownie wszystko, żeby rozhulać. No USA ma... No nie wiem, no trochę bym potrzebował. <laughs> To fajnie to wygląda ta flaga i tu, i tu. Pomysł udany, bym powiedział. Nie wiem, zrób, ale no też taka trochę dupa, że my mamy tylko dwa sloty. Voice of Chicken. <laughs> Popularity.
Co? Kurde, a tu... Aha, kolonel, kolonel. Aha, czyli gdziekolwiek nie pójdziemy, nasz kochany pan Sanders będzie nami rządził. Ja sobie może tak poszedł. Może to jakoś nam ogólnie zmieni postać w zaistniałej sytuacji tutaj. No powiem tak, mod jest piękny, o Jezus, mod jest bardzo piękny. Nie wiem, zobaczymy, jak to dalej pójdzie, co tu w ogóle mamy. Aha, no. <laughs> Możemy iść z Pepsi, Philips albo Cola Company. Aha, popularność. I to jest taka, że tym razem możemy przejść na inną ideologię. Kurde, tu. No nie powiem. Ciekaw jestem, co to będzie, jak się te Focus Tree się zmieni. A, to USA już nie może istnieć. Siki become leader of the association. Dobra. Czyli zmieniamy nazwę wszystkich partii z Colonel na Non. Prawie wszystkich. Nie wiem, ja to chyba sobie w faszyzm pójdę, ale to się jeszcze zobaczy. Tak zwane we'll see. A jak mamy claimy, no to będzie niezła gierka potem. Zobaczymy, jak to drzewko będzie wyglądać. Ogólnie tego drinka i potato mamy, nie wiem. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Nie wiem, mogę tego trochę zrobić, ale tej dywizji tego potato i tego mało potrzebujemy. Więc tak naprawdę to ja se już może wywalę produkcję tego. Tak i tak. Nie wiem, wystawię sobie w Louisville. Jakkolwiek się to czyta. <laughs> Te dywizje nie potrzebują w ogóle. Nie, to jest piękne. Classic Sandwich. Nie mówcie mi, że to są czołgi albo coś. <laughs> O Jezu, Tinderbox, Snackbox, Party Meal, Family Meal. No to szkolić można, jak nie patrzeć. Nie wiem, czemu ja tego nie robię, ale ja aktualnie muszę puszować into Chicken Mill, bo tego potrzebujemy na razie najwięcej. Nie wiem, gdzie pójdziemy, ale ja wiem jedno. Ja to chcę zobaczyć. Na razie sobie olejemy wybór tutaj tych kompanii. Ja muszę <laughs> zobaczyć, co to jest, bo to wydaje się być interesujące. Także no.
No. Także no. Wracamy, musimy jedną rzecz zrobić. Nieprofesjonalny youtuber, nieprofesjonalny. Aha, <laughs> możemy oddać terytorium USA. Ja to może bym sobie wziął trochę tego manpowera, bo nie ciekawie to wygląda. Zresztą też nasza populacja 2,60. Nie no, nie mów. Już myślałem, że tak 48 ludziów będziemy dostawać. O właśnie, zaraz jakaś decyzja powinna wypaść. My sobie porobimy te claimy. To w sumie od razu można tu iść. Co ja chciałem? To na raz. Czego brakuje? <laughs> O kurde, manpowera to naprawdę dużo tego potrzebuję. To nie miała być jakaś... A, to mamy w decyzjach. We need human resources and chicken resources. <laughs> Generałów dostajemy. Take over McDonald's. O Boże święty, jakie to jest kurde piękne. Mod normalnie coś pięknego. Też zrobiłem tą chwilę przerwy. 10 minut już powinno być. No, zbieramy <laughs> wojna z USA. Nie, wojna z USA to <laughs> będzie coś pięknego. Naprawdę, jak tam się szkoli nasz kurak. Expand, chociaż w sumie. Nie, na razie porobimy sobie claimy, potem porobimy sobie tych faszystów i innych. Na razie tak na spokojnie, dopiero potem się jakoś rozbujamy w tym wszystkim. Cyk. 100 dziennie. 100, jakie, ale jak to się rozhulało, 100 dziennie na 5 fabrykach. O, ciekawe. Nie powiem, Kentucky. Nie wiem, na świecie coś się w ogóle dzieje. O. Ominęło mnie coś? USA jak ustawia wojska na mnie. Widać, że się mnie boją, macie z 30 parę dywizji i co? Boicie się? Albo dobra, idziemy w faszyzm. Jakoś mnie ta, bardziej ta droga interesuje, niżeli komunizm albo non-aligned. I tak będziemy mieli naszego ukochanego pana Sandersa jako... No ciekawe, czy mu się portret zmieni. No. Proszę państwa, mamy Finger Licking Good. Nowe dywizje. Prześwietne, nie wiem, niech tam się zrobi. Nie chcę mordować tych kur biednych. Problem w tym, że ja nie mam manpowera. A jak nie mam manpowera, to ja nie pokonam USA.
Nie wiem, z taką armią to nie ma opcji, że tak minimum 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no z 12 dywizji, 11. Lotnictwo, nie <laughs> mamy lotnictwa. Kto by się spodziewał, że my nie będziemy mieli lotnictwa. Nie. Aha, jest... Aha. Declares War on United States of America. O, oho. Nie wiem, infrastrukturę pójdę, trudno się mówi. Voice of Chicken. Tak, proszę państwa, będzie chicken głosował. To jest głos kuraka, a nie jakiś popaprańców, ludziów. To kuraki mają rządzić, a nie ludzie. Proszę bardzo. Chicky becomes leader of the association. Chicky becomes leader of the fashion. <gasps> O nie. Czyżby Chiki przejmuje władzę? Zaraz. Nie. <laughs> Pawłowicz Feria. Nie. To jest złe, tak nie wolno. Halo, pan Sanders. Panie Sanders. Ale będziesz pan dowodził moją armią. <laughs> Charyzmatic, organizacja. Offensive, a co mi tam? Panie Ciki. Ciekawe, czy ten Ciki cały to odejdzie, jak on zostanie władcą w moim państwie, czy normalnie ten Ciki będzie se i tu, i tu. Bo rozwój naszego Kentucky Fried Chicken Empire jest naprawdę bliskie, żeby, no, znowu się gubię w tym, co mówię. Finger licking good. Ja, <laughs> mod wygląda super. Kurde, tylko szkoda, że z tym manpowerem tak tu. A, aha. Jesteśmy mocno w dupie z manpowerem. Chiki become a multi of chicken. Nie wiem, mam nadzieję, że będę mógł wziąć na 5%. Teraz po tej aktualizacji, jak gierkę zagrałem, to jakoś się nie dało. No i co, rozwijamy nasz Kentucky Fried Chicken Empire. Będziemy rozwinięci na cały świat. A to też tak śmiesznie w środku, normalnie United States. A jak będzie patrzeć Kentucky, no. Proszę państwa.
Coś tu jest opisane? Nie. W ogóle żaden z tych fokusów nie jest opisany. Można byłoby to jakoś fajnie rozpisać te fokusy. Naprawdę. Change to America's Focus. Aha. To. No mogłyby być jakieś śmieszniejsze i fajniejsze opisy. Co? Sanders was commissioned as a Kentucky Colonel in 1955 50, 35 by Kentucky Governor. Jak ja bym chciał zostać takim gubernatorem. Gubernator? Tak to się chyba nazywa. Co? <laughs> Co jest? Ja właśnie wziąłem za darmo 3 state'y. Dobra, no. Essas. O Boże, to będzie zabawa jednak. Kiedy ja sobie będę mógł dalej wziąć. Aha, muszę mieć więcej burger, coli i wszystkiego. Dobra, mamy faszystów, zaraz zobaczymy sobie naszego ukochanego kuraka. I co, możemy się rozwinąć, tak. Ciki. Ciki, ciki. Ale mamy większe perspektywy. I teraz mogę tak zrobić. Burger. Zmniejszymy trochę produkcję. No i jazda, no musimy mieć. Za darmo weźmiemy kolejne tereny. Przejmiemy Kentucky Fascist Chicken. To niezły fascist kurak. Ja to bym w sumie zrobił tak. Tu ty się normalnie bez tego generała szkól się przestańcie szkolić. Ty, ale jak te kuraki zapierdzielają. Nie wiem, ja teraz potrzebuję wciul dywizji, żeby ich móc zaatakować jakkolwiek. Chyba że Co jest? No nie, no chyba was pogrzałem. No nie. No wykupię. A to zapomniałem, że raz z tym jest... Fuck.
Paradoks wy. Ach. Dobra, nie wiem, ważne, że mogę sobie na razie jakiekolwiek dywizje porobić. Chicken meat. Mamy full paliwa. Boże, to jest takie piękne. Aż naprawdę no comment już do tego moda mam. Teraz sobie będziemy dalej claimy <laughs> robić. Przejmiemy cały rynek. Trochę śmiesznie, jak sobie to mógł tak USA przyjąć. Jedynie decyzjami. Aha. I nawet jak se wezmę, to będę musiał im oddać moje kuraki. No w sumie coś za coś, no. 140. Ale ciekawie to <laughs> narasta z dnia na dzień. Co by było, jakbym miał już te wszystkie fabryki, to ja bym sobie mógł tyle już kuraków mieć, ja sobie nie wyobrażam. Aż. Naprawdę, to kuraki to potęgi by były, 19 minuta. No z 20 zaraz kończyć będziemy, na następny odcinek się nagra. I tyle. W ogóle mam mały war support. No. Aha. No i super. A to i tak by zdestabilizowało mi w ogóle gospodarkę, zdestabilizowało mi to wszystko. Nie wiem w ogóle, jak to na nowe, no to nowe coś działa. Ale <laughs> wiem, że za niedługo będę mógł sobie... Nie wiem, na pewno wojnę wypowiem, bo nie sądzę, żeby normalnie na decyzjach przyjechać całe USA. Ale wiem, że zaraz się kuraki wystawią. Nie wiem, ja potrzebuję chociaż 40 dywizji, by móc wojować z USA, naprawdę. Bo tak to ja nawet się za USA nie zabieram. Właśnie, co to jest, co to jest? Antykominder na to łączę tak dla jaj. Antykominder! Co by tu zrobić? A, to jest drzewko dla non-aligned. Ja skończyłem to drzewko tak naprawdę. Nie wiem, będę ciągle cele robić. <laughs> Więcej kuraków. To tak trochę wyjechałem poza tą 20 chyba minutę, ale dziękuję, tutaj skończymy. Dziękuję za oglądanie.